Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard i dzisiaj tak, będzie o sposobie na zarobek, który już niestety nie działa, a którego bardzo używałem i który działa bardzo fajnie. I dzisiaj oprócz tego będzie jeszcze oczywiście o Majorze. Znamy już finalistów, wiemy, kto przeszedł, więc naprawdę ciekawie i no, są to drużyny, których raczej ja się na przykład nie spodziewałem, więc to jest ciekawe. I więc co, tylko szybkim wstępie, przejdziemy sobie do SkinsMonkey, dalej przystąpię do wymiany swoich skinów, darmowe $5 z kodem ELZARD przy wymianie, więc bardzo spoko opcja. Plus do tego przy wpłacie wraz z moim kodem dostaniecie 35% bonusu do doładowania. Przy doładowaniu $100 dostaniecie darmowe 35 dolców. I do tego strona nie ceny naklejek, przez to wyjmiemy naprawdę ładne crafty i tych craftów jest dużo na stronce, więc można sobie czegoś poszukać, wyjąć coś fajnego i nawet na tym zarobić, sprzedając te crafty potem drożej. Więc link do stronki zostawiam Wam w opisie. A my najpierw przejdziemy jeszcze przed tym zarobkiem, zaraz Wam o nim opowiem, ale jeszcze na wstępie przejdziemy sobie tutaj do meczyków. Więc wczoraj Navi po boju udało mi się wygrać i wygrywa z G2 2-1. No dla mnie ogólnie dużo zaskoczeń. Nie spodziewałem się, że faze w ogóle w takiej formie będzie po tym, jak wiecie, oni tam mieli 3-2 dokładnie mówiąc w Pick'emie, więc no nie leciało im najlepiej. No ale co, ale teraz rozwalili sobie Spirit, potem Vitality, które sobie dużo popełniało błędów i mamy teraz finał faze versus Navi. Szczerze mówiąc, chyba będę kibicował faze w tym pojedynku, chociaż no chyba faze, tak się wydaje. Generalnie już jakby te dwa półfinały to no szczerze moim faworytem. O, w drużynie, którą kibicowałem, było G2 i już bardziej Vitality, ale zostało faze i Navi, więc <laughs> chyba faze jednak tutaj będę bardziej skierowany. No i co, i tak to wygląda za 7 godzin, tak? Tak, za 7 godzin odbędzie się tutaj finał. Więc zobaczymy, czy po finale będzie promocja, chociaż wątpię, wątpię. I przejdziemy jeszcze do sposobu na zarobek, który przestał działać. Może nie wiecie lub wiecie, był sposób, taki sposobik, który sobie używaliśmy i często o nim nawet rozmawialiśmy. Jak ten sposób działał? Już Wam przedstawiam. Ten sposób działał na tym, że jak ktoś się komuś włamywał na konto, to mógł sprzedać naklejki tam po 4 coś na przykład. Zobaczcie, 4,34, 4,30, 4,45, 4,46 i ten sposób już nie działa, Steam się na niego zabezpieczył, więc te wszystkie zamówienia, co tu mam po 4,39 na takich naklejkach droższych, będę musiał niestety pousuwać, bo to już, oj, przepraszam, bo to już nie będzie działać na tych rzeczach typu właśnie droższych, tylko jak już to na jakichś tańszych naklejkach poniżej 4 zł będzie można spróbować je wyjąć taniej, ale na tych droższych już niestety nie będzie można tego wyjąć, więc na ten sposób już no niestety nie działa, no i będzie trzeba nasze zamówienia tutaj usunąć. No w sumie troszkę na nim udało się zarobić, może nie jakieś kokosy zbić, ale zawsze pomagał, więc dla mnie lipka, ale z drugiej strony no okej, no po prostu będzie trzeba zamówienia pousuwać i porobić coś nowego, pokombinować, ale z tego też myślę, że będą jakieś filmy. I to było na tyle, widzowie, życzę wam miłego dzionka, oglądania dzisiaj finału, trzymajcie się, możecie strzelić subiczka, cześć, cześć.